Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Dzisiaj będę mówić o Ethereum, które będzie miało update na początku marca albo pod koniec lutego. Będę mówić o Binance i będę mówić o tym, jaki trade właśnie teraz otworzyłem. Przypominam, że wszystko, o czym mówię, to tylko i wyłącznie moja prywatna opinia, nie jest to porada inwestycyjna. Grupa na Discordzie działa, słuchajcie, mamy teraz nazwę Kryptoziomki, było głosowanie, najwięcej głosów uzyskała ta nazwa. Zapraszam na tą grupę, jest tam sporo osób, wciąż jednak takich bardzo zawstydzonych. Ta dyskusja nie jest jeszcze tak gorąca, jak będzie prawdopodobnie w momencie, kiedy będziemy mieć bull market. Tymczasem przechodzimy do wiadomości. Po pierwsze, wiadomość o tym, że Binance jakby jest już w zgodności z przepisami w Polsce. czterdzieści minut temu Binance ogłosił na swoim Twitterze, wypuścił tweeta, że jest w pełni uregulowany w Polsce i będzie, jest legalnym dostawcą usług w zakresie aktywów wirtualnych. Także no, jest legalne. Jeżeli komuś się wydaje, dlaczego o tym mówię? No po pierwsze fajnie, bo są tam jakieś takie głosy, że nie wszystkie giełdy działające w Polsce są zgodne z polskimi wytycznymi, mimo że one jakby mówią, że są. Mamy Binance, który jest teraz uregulowany. To dobrze, bo nie będzie zagrożenia, że na przykład wysyłając tam pieniądze, wysyłamy gdzieś na jakiś scam czy coś. Teoretycznie banki nie powinny nam zabraniać wypłac- wy- przesyłać tam pieniądze. Ale musicie też te osoby, które wyobrażały sobie, że zarabiając na kryptowalutach nie będą musiały płacić podatków i robiły to na Binance, no to musicie jakby zweryfikować swoją opinię, ponieważ Binance będzie się dzielił wszelkimi danymi teraz z regulatorami. Jeżeli chcą działać legalnie w Polsce, to muszą działać zgodnie z polskim prawem i w związku z tym będą, e, jeżeli będą zapytani o wasze dane, jeżeli będą zapytani o to, jakie robiliście transakcje finansowe, to oni będą udzielać takich informacji, także mm, po prostu płaćcie uczciwie podatki, mm, zgłaszajcie to wszystko, nie, nie starajcie się y, zamiatać tego pod dywan, działajcie po prostu zgodnie z prawem. No, mamy giełdę Binance w Polsce, ten artykuł można przeczytać na blogu Binance. Kolejna informacja, słuchajcie, to jest Ethereum. Ethereum będzie miało update Shanghai. Ten update będzie na początku marca, tak naprawdę koniec lutego może to być. I według e, tych informacji wszystkich, które mamy, jest tam zablokowane w stakingu szesnaście milionów etherów. E, to jest bardzo dużo. <laughs> Cały supply to jest sto dwadzieścia milionów circulating supply, także to jest grubo ponad dziesięć procent.
Prawie piętnaście procent Etherów. I słuchajcie, myślę, że cena Ethera spadnie. Myślę, że spadnie, ponieważ zakładając, że dziesięć procent z tych osób w jakiś sposób zostało dotknięte przez bessę, czy to straciło pieniądze na jednych, jednym z tych upadków, które się wydarzyły, czyli Celsius, BlockFi. Prawdopodobnie to są osoby właśnie, które mogły się zabezpieczać i na przykład część pieniędzy stakeować na Celsiusu, część pieniędzy jako staking, jako not na Ethereum, część pieniędzy może gdzieś na F T X-ie. No ja osobiście sam mam takiego znajomego, który stracił na F T X-ie kilka milionów złotych, ponieważ miał tam środki wszystkie i teraz jest w ciężkiej sytuacji. Zakładając, że z tych szesnastu milionów Etherów dziesięć procent to będą osoby, które zostały w jakiś sposób doświadczone ciężko przez rynek i muszą wypłacić te pieniądze. No wszyscy dostaliśmy trochę przez te spadki po dupie, że tak powiem, ale nie wszyscy musimy wypłacać ethery ze stakingu. Ale załóżmy, że to będzie dziesięć procent. Wiadomo, że jeżeli będzie to większa wartość, to ta presja będzie jeszcze większa. Ethereum stworzyło, zrobiło takie założenie, żeby jakby zmniejszyć presję sprzedażową, że nie można wypłacić z tego Beacon Chaina więcej niż czterdzieści trzy tysiące dwieście etherów dziennie. Czyli żeby wypłacić te dziesięć procent, to będzie około trzydziestu pięciu dni powiedzmy. Potencjalnie może się okazać tak, że przez trzydzieści pięć dni będziemy mieć presję sprzedażową o sile czterdziestu trzech etherów dziennie. Nie? Te milion sześćset etherów, czyli dziesięć procent, to będzie około jeden przecinek trzy całego supply ethera. To jest sporo. Biorąc pod uwagę właśnie, że większość etherów jest czy to zamrożona w stakingu, czy to zamrożona we wszelkiego rodzaju pulach płynności na zdecentralizowanych giełdach, na Uniswapie na przykład, to, to jeden i trzy procent może spowodować spore spadki. Czy ja tutaj przewiduję przyszłość? No trochę chciałbym, <laughs> ale nie wiem, czy, czy tak. Ja osobiście, tak jak mówię, znam osoby, które potrzebują po prostu tych pieniędzy i będą musiały je sprzedać. Jeżeli ta wartość to będzie dwadzieścia procent, no to mamy wtedy siedemdziesiąt dni presji sprzedażowej i będzie to odpowiednio więcej. Nie? Czy to wystarczy, żeby zbić cenę? No słuchajcie, mnie się wydaje, generalnie wykres wygląda w ten sposób Etheru. I to jest taki, taka formacja się tutaj robi prowzrostowa. To tak naprawdę jest wykres tygodniowy Ether do Bitcoina. Ponieważ ja nie sprzedałem swoich Etherów do stablecoina, tylko zdecydowałem się na sprzedaż do Bitcoina. Dlaczego to zrobiłem? Dlatego, że mm, nie wiem, jak zachowa się rynek. Mnie osobiście wydaje się, że ponieważ wszyscy teraz sądzą, były przeprowadzane dwie takie ankiety, które widziałem na Twitterze. W jednej bodajże Altcoin Daily, nie pamiętam dokładnie kto, ale takie jakieś wielkie kanały zrobiły po prostu ankietę, czy uważasz, że to jest prawdziwa pompa, czy to jest fake out, nie? Czy, czyli czy idziemy do góry, czy tylko to jest czyszczenie shortów i lecimy dalej w dół. siedemdziesiąt, w jednej ankiecie siedemdziesiąt trzy procent, a w drugiej sześćdziesiąt trzy bodajże również procent osób zagłosowało na to, że to jest fałszywe wybicie w górę i dalej będziemy mieć spadki. Zwykle na rynkach jest tak, nauczyło mnie to doświadczenie, że jeżeli większość myśli, że coś się będzie działo, to dzieje się dokładnie odwrotnie. Tutaj w tym momencie, w dwa tysiące osiemnastym roku, wszyscy byli przekonani, że już mamy wybite dno. No i mieliśmy spadki jeszcze pięćdziesiąt procent, nie? Tutaj nikt już nie sądził, że będziemy mieć wzrosty i mieliśmy wzrosty. Tak samo tutaj wszyscy sprzedawali, wszyscy sprzedawali, bo byli, po prostu już się poddawali, to był COVID, panika. Jak widać, okazało się, że było in-, inaczej. Mm, ja osobiście myślę, że będziemy mieć jeszcze wzrosty. Oczywiście mogę się mylić. Nie robię w tym celu jakby nic, nie stawiam jakichś otwartych long pozycji ani nic. Mm, trzymam po prostu bitcoiny i przyglądam się rynkowi. Mm, szukam sobie altcoinów, e, pod hossę, e, na spokojnie przeprowadzam sobie research. Bezstresowo, że tak powiem. Ale jest możliwość, ponieważ uważam, że, że to nie jest fake out, uważam, że te wzrosty mogą teraz potrwać powiedzmy do połowy lutego, czy nawet do końca lutego. I należą nam się takie, bo to są tygodniowe świeczki, należą nam się dwie porządne, czy trzy wręcz tygodniowe duże świece, e, zielone. Tak jak samo jak tutaj zobaczcie, po takich spadkach mieliśmy odbicie, no trochę inny był sentyment, ale były tutaj widać dwie takie duże zielone świece. E, tutaj też mieliśmy po spadkach duże zielone świece. Często jest tak, że jak te spadki długo trwają, to zaczynamy mieć takie kilka po prostu mm, takich ruchów w górę. To nie jest, że jeden tydzień nam zapompowało i, i będzie. Oczywiście <laughs> mogę ja się mylić i mogą, mogą to być dalej kontynuowane te spadki, ale wynika to z kilku elementów, że między innymi z cykliczności, o której mówi Phil Konieczny dużo, e, że powinniśmy mieć już potencjalnie odreagowanie. Już nie mówię wzrosty długotrwałe, ale odreagowanie, a to, to jest według mnie za małe jak na odreagowanie z takich spadków. Ok, czyli Bitcoin będzie rósł. Według mnie, tak? Muszę, zakładam jakieś, robię sobie założenia. Jeżeli będzie rósł Bitcoin, to może i rosnąć Ethereum. Nie? Dlatego właśnie nie sprzedałem Ethereum do Tethera, tylko sprzedałem, sprzedałem go do Bitcoina. To jest wykres Ether do bitcoina. I teraz tak, mamy taki prowzrostowy trójkąt. To jest taka formacja, ja wiem, że nie wszyscy się zgadzają z analizą techniczną, ja też często się nie zgadzam, natomiast wiem, że bardzo ludzi, dużo ludzi ją stosuje i ci ludzie po prostu, między innymi rynek działa tak, jak działa, dlatego, że dużo ludzi uważa, że analiza techniczna działa, więc ona zaczyna działać. Bo powiedzmy, jak do tego momentu dojdzie kreska, będzie, no kreska, to ludzie kupią, bo, bo im to każe. Jak będzie dużo tych ludzi, to cena automatycznie wzrośnie, taka samospełniająca się przepowiednia. Ok, więc skoro jest prowzrostowy wykres, to dlaczego uważam, że, że warto sprzedać? No dlatego właśnie, że będzie według mnie duża presja sprzedażowa po pierwsze. Po drugie, pomimo, nawet pomijając tych ludzi, którzy będą chcieli sprzedać te swoje etery, to uważam, że będzie dużo ludzi, którzy będą grali pod to, tak jak ja pod to gram. Ja być może wcześniej, za wcześnie na to gram. Może, może się okazać, że ten eter gdzieś urośnie tutaj najpierw i dopiero poleci w dół. I cały czas jakby będzie się trzymał w trendzie. Słuchajcie, tutaj to już jest połowa czerwca, prawda? A i ten eter ma, ma tutaj miejsce na to, na te ruchy. W takim razie jakie mam jakby targety cenowe? No pierwszy target to będzie, pierwszy target to będzie powiedzmy tutaj, gdzieś koło dziesięć procent, nie? Czy warto jest robić to dla dziesięciu procent? No dla pewnych osób pewnie nie warto, a dla innych być może bardziej warto. Wydaje mi się, że to jest taki solidny advent jak merge, który tutaj sprzedałem Ether i odkupiłem go piętnaście procent wyżej. Wydaje mi się, że, że to też jest tak samo istotne i tak samo wiele osób e, zagra to. No i ponieważ wierzę, że tak się stanie, no to dlaczego się nie schylić po te pieniądze? Czy to może być tylko dwanaście czy tam jedenaście procent, dziesięć procent? No nie. Jak widzicie, to jest taki support, który ja sobie gdzieś tam narysowałem. Wydaje mi się, że, że to jest taki najsolidniejszy support, jaki mamy dzisiaj na Etherze, bo to jest taka strefa, w której cena Ethera do Bitcoina reagowała przez kilka lat, nie? I na przykład po pierwszy, po raz pierwszy gdzieś tam w marcu dwa tysiące siedemnastego roku odbiło się od tej ceny, kilka tygodni później Ethereum przebiło tą cenę, później spadło, ale też widzicie, że ten, przez ten jakby przejście przez tą strefę też spowodowało jakby powrót do niej, nie? Później drugi raz próbowało ją przebić, nie udało się, spadki, kolejne przebicie było już udane i znowu ta strefa zadziałała tutaj, widzicie, cenowa, odbiła się cena, poleciała w dół. W momencie przebicia długo, długo nic, w momencie kolejnego przebicia jakby w górę tej ceny, ona znowu się staje jakby oporem. Blisko zbliża się w te strefy cenowe cena Ethereum do Bitcoina i reaguje w górę. Podobne przebicie, ale szybko w tym samym tygodniu została ta świeczka wyciągnięta ponad tą cenę. Więc jak to będę grał? A więc będę grał tak, no sprzedałem już tego Ethera do Bitcoina i teraz tak. Po pierwsze stawiam sobie buy order na poziomie dwudziestu, powiedzmy pięciu procent od, yy, od obecnej ceny. I to sobie stawiam taki otwarty buy order, żeby się nie zdarzyło tak, że gdzieś w nocy się obudzę i okaże, okaże się, że ponieważ e, były likwidacje, gdzieś cena dotknęła tej, tej, tej dwudziestopięcioprocentowej zniżki i wróciła jeszcze tej samej nocy do góry. Więc nie chciałbym przegapić takiej okazji, dlatego mam otwarty buy order. Natomiast co się będzie działo? W momencie, jak jeżeli nie wejdzie mi ten buy order i cena spadnie gdzieś tutaj powiedzmy około dziesięć procent, to ja już będę odkupywać, nie? Częściowo powiedzmy. Jeżeli cena spadnie dziesięć procent, to powiedzmy połowę, czy jedną trzecią, jeszcze nie wiem, jeszcze muszę to zaplanować. Zobaczymy też, jak będzie rynek reagował, jak, jakie będą informacje. Na razie mamy jeszcze daleko do tego, powoli po-, zaczynają się pojawiać informacje o tym, że ten, e, Shanghai będzie, że może być potencjalny zrzut. Myślę, że dużo więcej ludzi będzie o tym mówiło, youtuberów głównie, którzy kreują trochę sentyment, będzie o tym mówiło w lutym i może się okazać, że ta cena będzie spadać mocniej. Jeżeli się tak stanie, to wtedy, to wtedy sobie ustawię jakiegoś takiego trailing stopa może powyżej dziesięciu procent, że jeżeli dalej będzie szło w dół, no to ok, a jak się cena cofnie powiedzmy o jeden procent w górę, to mi zamknie pozycję. Generalnie nie chcę tutaj być jakby bardzo chciwy, jeżeli uda się ugrać te dwadzieścia pięć procent na takim flash crashu, to fajnie, a jeżeli nie, no to przyjmę, to przyjmę z przyjemnością tam pomiędzy dziesięć a piętnaście procent więcej eterów. No i tyle. Jeżeli uda się to zrobić, tutaj przyjąłem piętnaście procent, tutaj przyjąłem, przyjmę teraz być może dziesięć procent. Per saldo to byłoby dwadzieścia pięć procent eteru. No w bear markecie uważam, że zwiększenie swojej pozycji o dwadzieścia pięć procent to jest duży ruch. Słuchajcie, przedłużyłem już to wideo. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie łapkę w górę, wejdźcie na Discorda, żeby pogadać na ten temat. Tymczasem pozdrawiam Was i do zobaczenia następnym razem. Cześć.